Jest to dość wyjątkowy rok, ponieważ Shure w tym roku obchodzi stulecie swojego istnienia i produkcji swoich doskonale znanych produktów. Pierwszą nowością, którą Shure prezentuje w tym roku na targach, są zestawy wideokonferencyjne certyfikowane do Teamsa i do Zooma. W zależności od tego, który zestaw wybierzecie, różnią się one między sobą ilością mikrofonów sufitowych oraz kamer zastosowanych w tych zestawach, a największą nowością są terminale z zainstalowanym już Teamsem lub Zoomem oraz panelem dotykowym do sterowania, czyli doskonale te rozwiązania, które już znacie na rynku, są także dostępne w ofercie Shure. Jeżeli tylko chcielibyście zobaczyć, jak mogą funkcjonować wasze sale wideokonferencyjne wyposażone od początku do końca przez markę Shure, dajcie znać, lada chwila będą u nas do przetestowania. Z wielką przyjemnością udostępnimy Wam na demo. Drugą nowością są głośniki. Shure rozszerza swoją paletę głośnikową. Dotychczas był głośnik Dante, który doskonale znacie. Nowością natomiast będą głośniki analogowe. Pierwszy z nich jest montowany w sufit. Wygląda dokładnie tak jak głośnik z Dante, jednak jest on w wersji analogowej do podłączenia do wzmacniacza. Dwa kolejne głośniki są to głośniki typu pendant zwieszane w formacie 5-calowym lub 3-calowym, w białym i czarnym kolorze w ładnych, estetycznych obudowach. Oraz czwarty model są to głośniki ścienne, wyglądające jak miniaturka mikrofonu MXA710. Bardzo dobrze będą się wizualnie prezentowały, zainstalowane obok monitora razem z mikrofonem. Głośniki to jest jedna sprawa, ale co jeżeli chcielibyśmy je zasilić? Oczywiście możecie zastosować do tego standardowe wzmacniacze innych producentów, ale Shure wprowadza także wzmacniacz Dante. Zasilany jest on z PoE Plus poprzez jedno złącze RJ45, którym także transmitujemy sygnał audio. Mamy wbudowane wejście analogowe audio, więc jeżeli mielibyśmy potrzebę lokalnie doprowadzić sygnał, to jest to także jak najbardziej możliwe. Ma także cztery wyjścia analogowe, do którego podłączamy głośniki już wcześniej wspomniane, czy to innych producentów, więc daje Wam to pełną elastyczność zastosowania, oraz ma także wyjście działające w 70 V. Dlatego nie wyobrażam sobie pomieszczenia, w którym nie moglibyśmy zastosować tego rozwiązania, jeżeli chcielibyśmy zminimalizować ilość specjalistycznych kabli, a oprzeć to wszystko poprzez zwykłe skręty. Kolejną nowością Shure'a, a tak naprawdę rozbudowaniem już istniejącego produktu, są dalsze nowości w dziale Shure Microflex Wireless. Dotychczas była dwukanałowa stacja odbiorczo-nadawcza z ładowarką oraz wbudowanym procesorem.
Nowa generacja to odbiorniki 4- i 8-kanałowe już oddzielone od ładowarki. Oczywiście ładowarki nowe także są w zestawie, 4- 8-kanałowe oraz nowe, dedykowane ładowarki do nadajników na gęsiej szyi. Dotychczas mieliśmy problem, że musieliśmy stosować ładowarki, w których mieliśmy dwa sloty zajęte przez gęsią szyję. Teraz będzie to dużo prostsze, ponieważ mamy dedykowaną ładowarkę, która także estetycznie prezentuje nam te nadajniki, kiedy się ładują. Warte do wspomnienia jest, że oba nadajniki, zarówno 4-, jak i 8-kanałowe, są wyposażone w ten sam procesor DSP z AEC i całym procesingiem dźwięku. Mają wbudowane złącze USB audio, więc możemy łatwo to podłączyć do wideokonferencji. Mamy wbudowane wyjście analogowe, więc możemy podać dźwięk na nagłośnienie standardowe, które już mamy w pomieszczeniu. Oraz mamy wbudowane dwa interfejsy RJ45. Jednym możemy przesłać Dante, drugim możemy przesłać kontrolę, więc daje nam to kolejną większą elastyczność. System uzupełnia nam portfolio i tak naprawdę odświeża całe portfolio serii Microflex Wireless. W tym momencie możemy już powolutku składać na nie zamówienia, więc dajcie znać, one za chwilę będą u nas dostępne w magazynie. Ostatnią, czwartą nowością dostępną na targach są mikrofony bezprzewodowe Shure SLXD, a dokładnie poczwórny odbiornik. Dotychczas oczywiście mieliśmy pojedynczy oraz podwójny. Nowy poczwórny odbiornik oczywiście, tak jak sama nazwa wskazuje, przyjmuje cztery odbiorniki, ale jest także wyposażony w mikser, dzięki czemu możemy, tak jak w wyższych seriach ULXD oraz Axient, zmiksować sygnały lub w dowolny sposób je wysłać na wyjścia, które mamy z tyłu, analogowe wyjścia. Ale mamy także możliwość wyboru tego odbiornika w wersji z Dante lub bez. Więc jeżeli będzie potrzeba, że chcemy przesłać sygnał po skrętce w dalszej odległości, nie mamy blisko procesora, nie ma problemu, nie będziemy musieli posiłkować się dodatkowymi interfejsami Dante, są one w opcji wyposażenia dla tego odbiornika. Odbiornik poczwórny oczywiście jest także wyposażony w dystrybutor antenowy, więc możemy dwa takie odbiorniki swobodnie ze sobą połączyć, bez potrzeby posięgania po kolejne urządzenia. Myślę, że te nowości i te funkcjonalności, o których rozmawiamy, dają nam bardzo duże możliwości wykorzystania lubianego przez Was i przystępnego cenowo systemu bezprzewodowego Shure SLXD. Wszystkie te nowości mają zjechać do nas już na wiosnę. Niedługo widzimy się także u nas, więc dajcie znać, przetestujemy, zobaczycie, co potrafią nowe urządzenia. Do zobaczenia.